Hola compañeros, mi nombre Mateo i zapraszam do kolejnego materiału z gry Amnesia. Amnezja, będę to mówił po polsku. Amnesia The Dark Descent, czyli Mroczny Obłęd z dodatkiem DLC, którego nigdy wcześniej nie ogrywałem. Amnezję można znaleźć na moim kanale. Jest to pierwsza seria, jaką kiedykolwiek w życiu nagrałem na moim kanale. Z tego powodu kiepska jest jakość audio, jakość wideo. Jest za głośne, mnie słabo słychać, a w pierwszym odcinku w ogóle mnie nie słychać. A więc mógłbym powiedzieć, że polecam do niej wrócić, gdyby nie to, że tam było to nagrywane już naprawdę parę ładnych lat temu. Mam tam inny głos, kiepski komentarz i w sumie to nagrywałem nie dla YouTube'a, tylko dla jednej konkretnej osoby, a komentarz to tak przy okazji był. Także to były takie początki. Jakby ktoś miał ochotę, może oczywiście sobie zerknąć, znaleźć, ale teraz będziemy sobie próbowali nagrać ten dodatek. Bear in mind, death is final, nothing will be saved. Come on, wake up, you need to get going. Amnezja to jest jedna chyba z najstraszniejszych gier typu horror, w jakie dane mi było grać. I graliśmy sobie już w tę giereczkę. Justina sobie kiedyś raz na chwilkę odpaliłem, ale tam nic tak naprawdę nie zdążyłem ugrać, nic sensownego. Także spróbujemy sobie coś nagrać. Zobaczymy, co to pójdzie, jak to pójdzie. Nie wiem, mam nadzieję, że gra nie jest za głośno, nie? Chyba powinno być ok. Gra powinna być głośna, żeby was też przestraszyć. Powinniście słyszeć dobrze grę i mnie. A jak ja mówię, to gra się ścisza chyba w tym momencie, jeżeli ja coś komentuję. W momencie, jak jest ładowanie, to tego OBS nie przechwytuje. Z jakiegoś powodu. A to pamiętam, to tak było chyba nawet z Frapsem. <laughs> Tylko że ja tej gry nigdy z kamerką nie nagrywałem. Po raz pierwszy kamerkę dodałem, jak sobie grałem w Penumbrę. Najpierw było nie Requiem, tylko... Requiem to była trzecia część. Jak się nazywa ta pierwsza część Penumbry? Ja nie pamiętam. W każdym razie dopiero jak nagrywałem Czarną Plagę, to dopiero wtedy... Mogę to pokręcić.
Bienvenue. You are now listening to the Of my disembodied voice. It will serve you no purpose to look for me, for this is a voice from the past.
O.
I bid you welcome to my cabinet of perturbation.
Nie mam tej...
It is my
Nie mam oliwy.
study of the human psyche, specifically yours.
Po angielsku tym razem będziemy mieli tę seryjkę.
A set of recordings have been prepared to chaperone you through the chambers ahead.
Poprzednio jak nagrywałem, to miałem po polsku. Na innym komputerze. W innym kraju przede wszystkim.
There are a few parts to the study, and it is up to you, not only to pass, but to figure out what elements are important. Please go on. Move into the next chamber.
Move into the next chamber.
Just remember, they can all be safe. There is always a way.
Okej. Nie mamy niestety światła. Wiem, że może być cholernie ciemno, no ale musimy to jakoś przeżyć przecież. Tylko sprawdźmy w razie czego dźwięki może ściszę tylko na dwójeczkę chociaż. Może później na jedyneczkę będzie trzeba. Ja tu nic nie widzę. Także spokojnie, nie jesteście sami. Znowu gramy w ciemności. W ciemnościach, w ciemne, mroczne gry, w których nic nie widać. Nasza psychika się oczywiście ryje przez to, że jesteśmy w ciemnościach. Także tak naprawdę to też nie do końca się coś dzieje w momencie, gdy słyszymy jakieś dźwięki, jeżeli jakoś dziwnie zaczynamy widzieć ekran tej gry, to wcale nie musi to oznaczać, że przeciwnik jakiś nas będzie gonił, bo to też może oznaczać, że po prostu naszej postaci odwala. Jak na razie jesteśmy, nic nam nie jest, z naszą psychiką nic złego się nie dzieje, więc chyba jednak to nie tak, że nam coś odwala, tylko naprawdę coś tu gdzieś coś jest. Znaczy się, no widzieliśmy jakiegoś stwora za kratami, który się do nas nie dostał, albo nie chciał może się do nas dostać, nie wiem. Dobra, mamy pierwszą lokację z jakimiś dziwnymi miejscami. Mamy jakieś beczuszki, które oczywiście możemy przesuwać. Możemy też się nawet na uportego oczywiście za tą beczką chować. A jakby jakiś potwór był, to możemy się spokojnie z czymś takim schować. Okej, jakieś dźwięki, spoko. Jest notka, którą sobie bym chętnie przeczytał tak naprawdę. Tylko mi się tego nie będzie chciało wycinać. Także spróbujmy sobie to przeczytać razem może, co?
As you very well know, the chief of police in Calais has turned down my request to pursue Justine Florbel for stealing my son away. Ever since their affair started, Alois, my son, has forsaken his duties to his family and failed to pursue his career. Since the law seems unable to find a crime within the realm of Mademoiselle Justice actions, I will ask you to receive Doctor Victor Fournier later this week. He is a respectable alieniste. What the fuck, motherfucker? An expert in the human psyche, and he believes he may have found a legal way to incarcerate her. A może incarcerate? Nie wiem, jak to się czyta, nie wiem nawet, co to znaczy, ale dziwnie to brzmi, biorąc pod uwagę, że jest ekspertem od psychiki człowieka i on wierzy w to, że znalazł legalny sposób na zrobienie czegoś jej, ale czego? If he is able to diagnose her as an hysteric, it would provide you an ample excuse to have her locked up. I trust you and your agency will not turn us down. Domyślam się, o co może chodzić, ale nie jestem w stanie tego dosłownie, sensownie, dokładnie przetłumaczyć. O kurde. No dobra. Jezus Maria, tu już jest potwór? O kurde. Mam nadzieję, że jest tylko jeden. Nie wiem, czy to coś da, pewnie nie. Bo to się otwiera w drugą stronę, ale potwory nie umieją kulturalnie otworzyć drzwi, tylko je wywalają w drugą stronę. Co to jest? Chyba nic ważnego, skoro mogłem to rozbić, się nic nie stało złego. Ja nadal nie mam światła żadnego, ani krzesiwa, ani nic.
Jestem płcią żeńską? A ja gram tą, o której była mowa, to ja jestem tą wariatką, czy się oni tam ze mną coś złego robią, że mi odwala totalnie. Jakieś eksperymenty na mnie robili. Co oni zrobili? Co oni mi zrobili? W ogóle jak pierwsza część, w ogóle podstawka tej gry polecam. Jeżeli ktoś nie wie, co to jest, o. Laudanum to jest przedmiot leczący, który leczy i chroni. Czy no tylko leczy. Co tu? Czy, bądź, co? Zamknięte. It will not... No jak to nie? Było coś w podstawowej wersji gry, do czego niby potrzebowaliśmy tam jakiegoś młotka czy czegoś.
Whoever you are, if you could help me, I would be much obliged.
Aha. No mógłbym ci pomóc, gdyby nie to, że nie mam jak. Nie mam klucza, chociaż moment, co to jest?
Please, please be reasonable. You don't have to do this.
No dobra, ja nie muszę tego robić, mam nadzieję. <laughs> Nie będę tego robił na razie. Jeżeli gra stwierdzi, że nie mam gdzie iść. Jezu, czemu ona ma jakieś odpały tutaj, jakby przypominała sobie, co tu się dzieje. O kurczę. No i nic tu nie znajdę sensownego. Jakieś, jak naprawdę by się oliwa przydała, krzesiwo, cokolwiek. Żeby sobie gdzieś rozjaśnić, wiecie, no przejście. Poza tym musimy trzymać psychikę. No, cały czas jest crystal clear. Jakimś cudem. Tutaj też jest ciemno. Jakieś węże słyszę, ale nic nie widzę. O. Jak trochę dłużej postoimy w ciemności, to postać zaczyna widzieć w tej ciemności coś, ale no psychika się rujnuje, jak za długo w tym stoimy, więc no nie chcemy tego. Bo im gorszą mamy psychikę, tym wolniej później się będziemy poruszali i tak dalej. Możemy nawet paść, jeżeli potwora zobaczymy i on nas wtedy dopadnie, po prostu zabije nas. Przewróci się postać, po prostu szoku jakiegoś dostanie i nie będzie mogła uciekać. No tak jak zresztą dosyć znany efekt, jeżeli się zbyt boimy, żeby ruszać nogami, no to nie możemy uciekać. Justine, my love, I know I am not as talented as Malo or as strong as Basil, but I am certain my love is truer. Do not my scars tell you so? I will continue to cut myself as long as it pleases you. I would <laughs> even kill Basil if you wish. I know you say you like it, but he is hurting you. I will trick him to consume the bromide, poor Justine. I will help. Just ask me to help, Alois. Forgive me.
Okej. Kolejne łańcuchy. Czasami też można jakieś efekty jakby wywołać, dotykając różnych rzeczy. Mogli tak twórcy gry tak coś takiego ustawić. No i dobra, i w sumie obeszliśmy prawie wszystko dookoła.
Help me.
Zostało...
Please, help me.
Ja ci, kurde, pomogę, stary, jeżeli tylko znajdę sposób. Jeżeli nie, no to cię zabiję, no co. Ten dźwięk piłowania czegoś. Chyba nie nogi. Tutaj widać, jakby krzesło było rozdupcone jakieś. Dobra, to co? Z powodu, iż, ponieważ nie mamy gdzie iść, bo tu jest przejście, którego nie możemy otworzyć z jakiegoś powodu. Będziemy musieli to jakoś wyłamać pewnie.
Can you hear me? It's not too late to set things right.
No jeżeli on twierdzi, że nie jest za późno, no to może będę w stanie tę kłódkę jakoś rozdupcyć, tylko drewniana skrzynka pewnie nie starczy. Bo generalnie jest tutaj taka mechanika, że jak się rzuca jakimiś kamieniami czy czymś takim, to można coś rozwalić, ale to jest chyba za mocne. Znaczy się gra nas nie informuje w żaden sposób, że it will not...
Anyone there?
No dobra, jeżeli gra tak nam powiedziała, to nie da się tego do góry. No to trudno, stary, ale...
How did you escape?
How did I escape? Słuchaj, stary.
Why?
Sorry. Chyba nie miałem wyboru. Ha! Serio? Serio? No dobra, idziemy. Przydałby się jakiś zapis. Nie wiem w sumie, kiedy się tu gra zapisuje. Nie ma tu zapisu w ogóle. Ej, może trzeba ten dodatek DLC przejść na raz. No nie wiem, może on jest na tyle krótki, że może faktycznie trzeba go... Jest muzyka tak jakby mnie coś ścigało. Więc może się pospieszmy. Robak. Nie wiem, no nic nie widzę za mną. Bo w podstawce to tam tak zwana ciemność nas goniła i to były takie krwawe, takie jakby... Aha. Takie ciało jakby które pojawiało się, porastało w różnych miejscach i jak się na to wchodziło, to nas to zabijało. Znaczy tam raniło, nie od razu zabijało, ale generalnie ta ciemność nas goniła i się coraz bardziej rozrastała, rozrastała miejscami.
Ała. A wszystko jest ok. Mimo już krew trysnęła trochę z nas. Jest ok. There is no cylinder in the phonograph. Szkoda. Czyli nie posłuchamy sobie tego, co tu było nagrane. Co tu było nagrane, tu nic nie było nagrane. To jest tylko odtwarzacz, a to, co mogło być nagrane, to musimy sobie znaleźć. Dobra, to miejsce generalnie wygląda trochę jak więzienia, czyli chyba najstraszniejsze, jedno z najstraszniejszych na pewno miejsc z podstawki. Dobra. Co my tu mamy? W ogóle mamy 1858 rok. Many Parisians had gathered last night to enjoy the performance of violin virtuoso Malo de Vigny. It was to be the grand premiere of several new arrangements of songs by fellow composer George Bizet, but the evening took an unexpected turn. Young Malo de Vigny turned up visibly intoxicated. His violin cried as the bow was jerked across the strings. The audience seemed forgiving at first, but started to boo the man off stage as he defaced the beloved song, La Rose et la Bailey. Przepraszam, ale nie potrafię. The stress apparently got the best of the young musician as he threw his bow into the audience and finally collapsed. Mademoiselle Justine Florbelle, who is according to rumors romantically involved with Monsieur de Vigny, looked quite amused by the event and had two of her friends, Basile Giroux and Alois Racine, carry him off the stage. The evening was saved by other musicians at the conservatory, who was able to perform a most delightful impromptu concerto in Malo de Vigny's absence. The audience showered their saviors with praise and calls for encore were awarded with spectacular pieces by both Offenbach and Chopin. <gasps> No nie. Okej, wszystko jasne. To było ustawione. Wszystko było ustawione. Mogę tego użyć? Nie. Mogę to spalić? Nie. Mogę w to wejść? Nie, mogę, na pewno mogę. Mogę w to wejść, żeby się tym zranić. A tutaj coś... Ała! All is good. <laughs> All is good, all is good, dobra. Trochę zaczęliśmy krwawić, ale what the fuck, motherfucker.
Fajne rysunki, generalnie niezłe horrory, koszmary, jakieś mutacje, jakieś w ogóle tortury chyba też. No ciekawe, ciekawe. No się to generalnie widać, że to pokój tortur, jakby nie było. A tutaj coś było? Jest coś?
Congratulations for coming this far. I'm so excited for you. I do hope you managed to save Monsieur Fournier. He was a friend and a colleague of my papa, you know. Friendly fellow, a real bon garçon, but frail of mind. He puts up an impressive front, but it is all an
My mieliśmy to, nie? Piece of a broken ladder.
act, I assure you.
Możliwe, że dało się tam przejść bez zabijania tego gościa.
Please, go on. We are just getting started.
No chyba, że ten quest item będzie nam potrzebny później, nie wiem. Idziemy tutaj. Nadal nie mamy oliwy, nadal nie mamy krzesiw. Musimy, kurde, chodzić cały czas w ciemnościach w tej grze. No przecież to jest jakieś nieporozumienie. Będzie taki save? Library, biblioteka jakaś. Loading. The downstairs library still reminded her of father. All those hours spent there had fostered a sense of shelter. Jest czarny ekran, wiem o tym, bo ładowanie się nie nagrywa, ale będziecie mieli tak na ułamek sekundy to, co ja widzę teraz, zaraz, zaraz przed załadowaniem. O właśnie. Dobra, gdy jest ten ekran taki niebieski, na błękitny, co się stało, to jest moment, w którym psychika się resetuje, nam się naprawia jakby. Zaczynamy kolejny rozdział jakby gry, kolejny etap i chyba się to powinno teraz zapisać. Tak mi się wydaje, że to jest zapisane, więc z ciekawości wyjdę teraz i zobaczymy, czy możemy kontynuować, bo to jest chyba moment, w którym Start New Game, opcje, Change Profile. Jest tylko Start New Game, naprawdę muszę od nowa. To nie było... Możliwe, że ten Justine to jest faktycznie coś takiego, co wiecie, trzeba na raz przejść, że to jest za krótkie. Ale jest tylko Start New Game. Dlaczego? Nie chcę nowej gry. Może... No nie wiem, no będzie trzeba pokombinować później. Ja sobie to... Nie chciałem V, chciałem po prostu Skowron. Z przyzwyczajenia V nacisnąłem. Będę musiał to pokombinować, bo przecież tak nie może być, że ja bym musiał to przejść jakoś na raz, bo ja nie wiem, jak długie to będzie. Chociaż był w Resident Evil 5 był też dodatkowy rozdział z złotej edycji, że tam się Chrisem i Jill chodziło po tym budynku, jakichś włościach i tam tego z tym Weskerem tam się nawalało w budynku i to trzeba było na raz wszystko zrobić, tam nie było żadnego zapisywania, kontynuowania. I to było długie strasznie, tam z 2 godziny się chyba tam męczyłem.
Dobra, niemniej jednak dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że wam się odcinek podobał. Ja sobie pewnie poza nagrywaniem ogarnę, czy da się tam dojść. Ja to teraz wiem gdzieś, więc to mogę wszystko zraszować szybko, łatwo, fajnie. Także nie będę się przy tym jakoś bardzo męczył. Niemniej jednak bardzo dziękuję. Mam nadzieję, że wam się podobał odcinek. Mam nadzieję, że macie ochotę na więcej amnezji. Możliwe nawet, że raz jeszcze nagram podstawkę amnezji, żeby dodać kamerkę, żeby był lepszy komentarz, lepsze audio, wideo, wszystko quality content będzie lepszy. Możliwe, że sobie tak zremake'ujemy trochę podstawową wersję tej gry. Także dziękuję, pozdrawiam i polecam. Na razie.